stu czterdziestu wystawców z ośmiu krajów prezentuje kolekcję odzieży i akcesoriów sportowych na kolejny sezon podczas dwudziestych dziewiątych Międzynarodowych Targów Branży Sportowej i Outdoorowej Kielce Sport Zima dwa tysiące czternaście, które odbywają się w Kieleckim Ośrodku Wystawienniczym. To największe i najważniejsze wydarzenie branży sportowej w Polsce. Dla publiczności otwarty jest ostatni dzień imprezy, sobota. Pozostałe dni przeznaczone są na spotkania branżowe.
Pełną ocenę na pewno będziemy mogli wystawić po, po targach, bo jest dopiero połowa drugiego dnia, ale po, tych, po tym pierwszym okresie no mogę powiedzieć, że to mamy bardzo dużą frekwencję u nas na stoisku, spore zainteresowanie, sporo nowych kontaktów i jesteśmy jak do tej pory zadowoleni. Myślimy, że to będzie też impreza, która przyniesie nam kolejny sukces sprzedażowy.
Wszystko, co modne i związane ze sportami zimowymi, na targach Kielce Sport Zima można oglądać podczas specjalnych pokazów mody. Choreografię do prezentacji przygotowali tancerze Kieleckiego Teatru Tańca. Targom towarzyszy wiele konferencji oraz dodatkowych imprez, jak na przykład pokazy trików bilardowych, walki bokserskie oraz prezentacje brydża sportowego. Jedną z głównych atrakcji jest pierwszy festiwal badmintona poświęcony promocji dyscypliny, która w regionie świętokrzyskim ma się coraz lepiej.
Coraz więcej osób gra w badmintona. dwieście czterdzieści szkół z naszego województwa wpisało się do projektu Shuttle Time, czyli wprowadzenia badmintona do szkół. Jest to absolutny rekord w Polsce i nie tylko, bo i w Europie też. I z tego powodu jest nam bardzo miło i wydaje nam się, że stoi na dobrym poziomie i będzie się miał jeszcze lepiej.
W ramach festiwalu zorganizowano między innymi otwarty turniej badmintona dla dzieci i młodzieży specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych i warsztatów terapii zajęciowej o Puchar Prezydenta Miasta Kielce. Swoje umiejętności zaprezentowali uczestnicy z pięciu klubów olimpiad specjalnych województwa świętokrzyskiego. Ważny dzień miał też na targach ośmioletni Kajetan. W nagrywanym w Kielcach programie Ziarno Telewizji Polskiej rozmawiał z Karolem Bieleckim, zawodnikiem drużyny Vive Targi Kielce. Czy to było duże przeżycie?
Tak, bardzo duże przeżycie.
Po raz pierwszy w ramach targów Kielce Sport Zima odbywa się salon turystyki i sportów wodnych. Prezentowana jest odzież, sprzęt i akcesoria do nurkowania, windsurfingu, kitesurfingu, kajakarstwa i żeglarstwa. Targowi goście mogą też obejrzeć nowinki, takie jak Crazy Kart z napędem elektrycznym, który na polski rynek wejdzie w maju tego roku.
Taki gokart do driftowania. E, Y, Posiada napęd na jedno przednie koło, a tylne koła e, ustabilizowane są podczas jazdy, natomiast tutaj tą wajchę, którą mamy po boku, to nie jest ręczny. To jest specjalne urządzenie, które powoduje, że w momencie, kiedy podciągamy ten tak zwany ręczny, tylne kółka stają się niezależne i wtedy zaczyna się prawdziwa zabawa.
W sobotę specjalne atrakcje czekają na publiczność. Zaplanowano lekcje Nordic Walking, trip skate, czyli łyżwiarstwa po naturalnym lodzie oraz spotkanie poświęcone organizacji wypraw kajakowych. Na targowym basenie odbędą się pokazy kajakarstwa morskiego i technik ratowniczych, kajakowego freestylu oraz jogi na wodzie. Chętni wezmą udział w biegu o Puchar Prezydenta Kielc.